To jest tutaj J klocki J. Mamy tu pana pływającego. E, no. <clears throat> To jakaś pani, tu pan, tu kolejny pan. <clears throat> Jakoś toaleta. O! I tak to wygląda tutaj. O! Bo policjant goni złodziejkę. Tu, tu jakieś są leżaki. <clears throat> No. Taki mokry piasek nawet. Tu. Pływający pan. No. <clears throat> Tu, tu podczepiłem, no, no bo to często się odczepia. Już wam pokażę. To, to, to bardzo tutaj mocno musiałem zamontować. I dalej się odczepia. <clears throat> No, <clears throat> w ogóle ta naklejka jest bardzo stara, bo, bo ona pochodzi z mojego pierwszego zestawu. A, a, no, a go dostałem bardzo dawno, w dwa tysiące szesnastym nawet. <clears throat> No. E, no w ogóle e, to, to makietę to ja sam zbudowałem. Ale chyba wam się podoba ten pan. Tacie się, się, się też bardzo podoba. No. Jestem, jestem, jestem sobie ludziczkiem. Tym jestem. Pff. <clears throat> Dobra. No, no to już się żegnamy w tym odcinku. Do widzenia.